Cześć, witajcie moi kochani na kanale beautylokum. Jest godzina już przed 17. Znowu jestem u dziewczyn, ponieważ tutaj tak jakby za wami jest jeszcze największe okno, niezasłonięte. Złapałam tutaj najwięcej naturalnego światła i dlatego tutaj <laughs> na podłodze u dziewczyn w pokoju nagrywam. Trochę się zjarałam, bo właśnie odebrałam moją paczkę z pierwszym zamówieniem z katalogu marcowego. O właśnie tego. Również, nie wiem, czy będą tam rzeczy z Focusa, chyba tak, nie wiem, ale to wiem, że będzie tutaj coś właśnie z tego małego katalogu. Już mam tylko jeden mi został, taki wiecie, <laughs> sfatygowany, ale wiem, że zamawiałam dwa razy ten zestaw, bo jest w bardzo fajnej cenie, tylko 23,99 za te dwie rzeczy. Za White Sunset i właśnie ten płyn bardzo fajny, nie mandarynkowy, czekajcie, zawsze zapominam, klementynkowo-imbirowy, tak, klementynki i imbir. No właśnie, więc na pewno zobaczymy, czy jest podwójny ten zestaw, czy go nie ma. Już otwieramy, chodźcie wspólnie, póki jeszcze nie zaszło słońce do samego końca. Nie chciałam nagrywać przy żółtym takim sztucznym świetle, ale już też dzisiaj chcę nagrać, chcę otworzyć tą paczkę, bo sama jestem ciekawa. Będą jeszcze kolejne, słuchajcie, zamówienia. Może już jutro, ewentualnie w piątek przyjdzie kolejne, bo zamawiałam i jeszcze mi się szykuje kolejne. No więc jakoś tak fajnie się ten marzec rozpoczął. Mimo całej tej sytuacji, wiecie, o czym mówię, ale nie chcę tutaj się nad tym rozwodzić. Chcę, żeby te filmiki były dla Was takim właśnie odejściem, odskocznią od tych ciężkich, codziennych spraw, dlatego właśnie nic nie wspominam o tym, co się dzieje, bo jest naprawdę ciężki czas. Dobrze, kochani, fakturka. Co ja tutaj mam? Zamówiłam sobie, a nie, tutaj włożyli mi jeszcze ulotki na kwartał pierwszy tego roku. Chodzi o prezenty do zamówień dla najnowszych klientów, klubowiczek Avon, więc jeżeli kiedyś miałyście konto, może już nie korzystacie, może kiedyś zamawiałyście dla siebie, a może wasza konsultantka gdzieś wyjechała, to zawsze, słuchajcie, możecie sobie same założyć konto i jako nowe osoby odbierać sobie bardzo fajne prezenty. Teraz jeszcze w marcu mamy Attraction damski lub męski za 4,99 i do tego jeszcze żel za złotówkę, ten 400 ml kremowy, malinowo-kokosowy, no po prostu jest cudny. Więc tak, moi kochani, Zapraszam, zawsze link do zapisu do mojej drużyny znajdziecie w opisie filmiku, także zachęcam Was. Wiem, że nie będzie tutaj dwóch produktów, to znaczy jednego produktu w zestawie dla lidera. Miał być to krem z witaminą C oraz właśnie nagrody z fokusu, z poziomu złotego, czyli właśnie też ten sam krem z witaminką C na dzień lub na noc, chyba on jest, nie, on jest chyba bardziej na dzień, już nie pamiętam, ale ten do odebrania za 9,99, no niestety jak robiłam zamówienie, nie był dostępny, przyślą mi w jednym z kolejnych zamówień, ale byłam już tak bardzo go ciekawa. O, chodzi mi o ten w Fokusie na stronie 6, zobaczcie, ten. Na pewno większość z Was już go ma, bo już sobie zamówiłyście. Dziś już moje dziewczyny z zespołu dawały mi znać, że jest on dostępny, więc może przy następnym zamówieniu wrzucą mi go, no już po prostu dostanę go, tak? Wrzucą mi do paczki. Dobra, czyli to są te ulotki dla nowych osób jeszcze na marzec, jeszcze one obowiązują, więc jak macie ochotę, dajcie znać, napiszcie do mnie wiadomość, ewentualnie od razu sobie zarejestrujcie konto i wtedy też Wam taką ulotkę podeślę. Ale tu mamy już, słuchajcie, ulotki, wow, zamówiłam sobie ich 20 sztuk. Taki cały pakiet 20 sztuk kosztuje złotówkę. Tak, w Waszym sklepie dla lidera, butiku dla lidera. Są tam wszystkie rzeczy potrzebne właśnie do pracy lidera. No ja jestem prawie już chyba od 3 lat liderem w Avon. Zarabiam tak pieniążki, nie pracuję na etat. Jeżeli Wy byście chciały też tak spróbować, oprócz tego, że jesteście klubowiczkami, konsultantkami, a chciałybyście czegoś więcej, to też się do mnie zgłoście i możemy razem współpracować. Mogę Wam wyjaśnić, na czym polega ta praca, jakie są zarobki, więc bardzo też Was serdecznie zapraszam, żeby się rozwijać dalej, tak, z Avonem. No i ze mną, tak, jako lider, więc dobra. I co my tu mamy na kwiecień, maj, czerwiec, tak, na ten drugi kwartał kolejnego roku. O, nowe osoby będą dostawały za swoje zamówienia zestaw Perceive albo męski Full Speed. W kolejnym swoim katalogu współpracy będzie można sobie wybrać albo zestaw serum z witaminką C i lakierem do paznokci, albo Celebr z właśnie tym dużym kremowym żelem malina i kokos. Później w trzecim swoim Katalogu współpracy. <laughs> Zabrakło mi, słuchajcie, języka. Będą mogły sobie te osoby wziąć za 5 zł krem, podwójny krem liftingujący na okolice oczu z tuszem geniuszem, bądź ten krem żel nawilżający, aktywujący witaminę D z taką piękną pomadeczką, odcień, jaki ładny odcień, Ideal Lilac. Jejku, sama bym sobie taki sprawiła, słuchajcie. Muszę się zapisać jeszcze raz. No niestety, no nie mogę. Muszę zapisać może drugi raz męża, żeby dostać te nagrody, ale tak. A jeżeli wasze, słuchajcie, zakupy w ciągu tych trzech pierwszych waszych katalogów współpracy osiągną 1200 zł, to do tego jeszcze za 5 zł dostajecie taki zestaw. O, to jest właśnie nowe prezenty na drugi kwartał 2022 roku, czyli tak, będzie tutaj zestaw keratynowy do włosów, szampon i maseczka, będzie szminka, będzie i w True i będzie z Eniu emulsja z aktywnym złotem. O, takie rzeczy będą, tak? Także zapraszam Was bardzo serdecznie do zakupów Avon lub do współpracy po prostu ze mną, tak? Dla te mamy, które nie mogą wrócić na etat, mają malutkie dzieci w domu, jeżeli lubicie kosmetyki, spędzacie czas w social mediach, macie swoje strony na Facebooku, swoje profile, czy na Instagramie, to też bardzo Was serdecznie zapraszam. Tam możecie promować swoją działalność, że tak powiem. Dobrze, kochani, ale co ja tu widzę? Miało nie być tego kremu, a jest. Ale się ucieszyłam. Wow, dobra, zaraz do tego dojdziemy. Słuchajcie, bo na fakturze jeszcze wczoraj sprawdzałam. <laughs> Z tyłu zobaczcie, ile plecaków mojej Zosi i torebek. Ona to uwielbia. <laughs> A kolejne tyle, taka ilość jest schowana w piwnicy jeszcze, poupychana, bo niestety by się tutaj nie zmieściła. Ale Zosia miała w ubiegłym tygodniu urodzinki, zaprosiła koleżanki <laughs> na imprezkę. No więc tych prezentów, zabawek po prostu przybyło mi i znów nie mam gdzie tego poupychać, więc bardzo już się nie mogę doczekać domu, <laughs> kiedy będą większe pokoje, każda będzie miała swój, na wszystko się znajdzie miejsce, także no, możecie też śledzić ten kanał, więc niedługo nagram już jakieś filmy budowlane. <laughs> Dobrze, kochani, co ja tu mam? Zaraz zobaczymy, co jest na fakturze. Przepraszamy, doślemy w jednym z kolejnych zamówień. Ok, czyli nie mam tej nowości za poziom złoty. Natomiast z pakietu nowości dla lidera sprzedaży Ten krem jest. Dobrze, świetnie. To zaraz go wypróbujemy, już nie mogę się doczekać. Będzie on nowością właśnie w katalogu kwietniowym. Zobaczcie, jaki piękny, soczysty, soczysta ta okładka. Jaka piękna, pozytywna, energetyczna, naprawdę piękna. Aż chce się normalnie wziąć ten katalog do ręki i przeglądać. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale no jest piękny. 30 lat zbliżamy Polki nieustannie. Wow, i to jest krem, właśnie ta nowość, o której już dużo dobrego słyszałam. Na naszej grupie klubowiczek wymieniamy się właśnie cennymi uwagami i dziewczyny naprawdę chwalą ten krem, że bardzo fajnie się wchłania, że konsystencja podobno jest bogata, ale szybko się wchłonie. Wow, i fokus. Także jak też będziecie, słuchajcie, zapiszecie się do mnie, ja Wam też wyślę katalogi, wyślę Wam fokusy, wyślę Wam te ulotki, próbki. No, zostaniecie zaopiekowani przeze mnie. <laughs> Także bardzo zapraszam. Dobrze, kochani. Następny katalog. I tutaj dostałam jeszcze ekstra od firmy zestaw katalogów. Zobaczcie. Są one pakowane w taką, widzicie, po 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tu mam, tak? 9, 2, 4, 6, 8, 9. Taki pakiet 9 katalogów, może coś się wyślizgnęło. Od firmy ekstra to dostałam, nic za to nie płaciłam, więc bardzo fajnie, dziękuję. Bardzo mi miło, na pewno też posłużą do rozdania wśród znajomych lub nowych osób. I są właśnie opakowane w taką biofolijkę, zobaczcie, widzicie? Tak fajnie wszystko jest ładnie, wiecie, w całości, nie rozwala się po całym kartonie, wszystko jest ładnie, trzyma się kupy, że tak powiem. Czekajcie, tutaj jest, o, troszeczkę się zepsuło pudełeczko, tu jest chyba kredka, tak, kredka do oczu, Black Eyes, o, z Avon True. Dobrze, dwa razy widzę luminatka, bo jeżeli kupywałyście dane produkty z danej strony i wzięliście w dwóch jakby egzemplarzach, to ten drugi był już tańszy, tak? Ale nie trzeba było koniecznie brać tych samych, można było sobie mieszać dowolnie. Ja akurat wzięłam dwie luminaty. Dobrze, co dalej? No tak, i fokusy, katalogi. Nie jest to może duże zamówienie, ale właśnie kolejne jeszcze będą. Tu chyba każda z nas otrzymywała takie próbki nowej lśniącej szminki z Twojej ulubionej linii Ultra. Widzę, że jest bardzo ciemny kolor tej szminki. No ja akurat takich nie używam ciemnych, więc będzie to na prezent dla kogoś, ewentualnie dla klientki do zamówienia. I jeszcze dostawałyśmy, aha, próbka podkładu Natural Beige, o.
Podkład w serum. On jest bardzo fajny, ja też go użyłam z ulotki. Bardzo ładnie nawilża buzię, wiecie, nie robi efektu maski. Nie jest może krycie takie dobre jak w Power Stayu, ale też taki codzienny, na taki codzienny, lekki makijaż, szybki. Bardzo fajnie on się nada. Co my tutaj mamy? Kolejna kredeczka. Tym razem już mniej zniszczone opakowanie. Będę musiała jakoś przeprosić moją klientkę za ten karton. Szampon odżywienie z olejkiem arganowym. Duża butelka, 400 ml. Do tego olejek. Patrzę, Treatment Argan i Coconut. To jest no duża wersja tego olejku, 100 ml. Już nie pamiętam, to też nie jest dla mnie. Trzy razy Premier Lux, bo one też teraz były w dobrej cenie, pamiętam, nie wiem, czekajcie, czy 37 zł, czy 42 zł, już nie pamiętam. Na pewno produkt z gwiazdką, więc upust mamy na niego 10% od ceny katalogowej, tak? I przy zakupie dowolnego produktu z katalogu. To są te, ale miałam zamówienie właśnie na 3 sztuki. Widocznie musiała być dobra cena jakaś. <laughs> No i teraz nowości, nowości i już zestaw dla lidera, kochani. Od czego by tu zacząć? Aha, dostałam też luminatkę Faraway Aurora w gratisie od firmy, za to, że długo musiałyśmy czekać, opóźniła się wysyłka po prostu takich nagród bonusowych z poprzedniego programu dla lidera i za to, że czekałyśmy troszkę dłużej niż powinnyśmy, niż było w regulaminie, to każdy lider dostawał na przeprosiny właśnie wodę perfumowaną. Ja jej nie będę otwierała, wiem jak pachnie, być może komuś ją sprezentuję, zobaczę, ale niech będzie w całym foliowym opakowaniu. No i mamy 4 rzeczy z zestawu dla lidera. No właśnie, jeżeli będziecie liderami, będziecie też mogły korzystać sobie z tego butiku dla lidera. Tutaj już sobie to odstawię. I z wielu innych fajnych bonusowych nagród, programów. Naprawdę jest dużo fajnej zabawy. Można sobie przy tym dorobić do budżetu domowego. Wszystko zależy od tego, ile, słuchajcie, poświęcacie czasu na tą pracę, więc dobra, od czego zaczynamy? Mam Incandescent Soleil, ten najnowszy, nie wiem, czy go widać dobrze. Mam tutaj, co ja tutaj mam? Jakieś mydełko z serii Planet Spa, tej najnowszej. Czekajcie, co to jest w ogóle? Jakieś mydełko chyba.
Zaraz rozpakujemy. Jakieś glicerynowe. Wow, jakie ładne. Czy to jest peelingujące? Zaraz sobie otworzymy. Znacie tę serię? To jest najnowsza seria z Planet Spa, chyba z imbirem, tak? I ekstraktem z chińskiej <clears throat> zielonej herbaty. Ale czy imbir też tutaj jest? Jak pięknie pachnie. To jest jakieś takie glicerynowe mydełko. Wow. No, pięknie. No ten zapach właśnie tego. Ja mam peeling z tej serii. Bardzo ładnie pachnie. Wytworzono w Polsce, z takim pięknym tutaj nadruczkiem Planet Spa, widzicie? Ładne, bardzo fajne. Nawet wiecie, że na prezent można taki kartonik z mydełkiem dać. Bardzo ładnie to wygląda. Na przykład dla tych osób, które ogólnie lubią i zamawiają u Was serię Planet Spa. Ładnie to wygląda. Ale czy to jest do ciała? Chyba do ciała, słuchajcie. Zaraz sobie przeczytam. Sposób użycia. Spień pod bieżącą wodą i umyj twarz oraz ciało. Wow. No. <clears throat> Fajnie. To będzie pewnie nowość w kolejnych katalogach. Nie przejmujcie się, kochani, bo jestem troszeczkę taka zakatarzona. <laughs> Zawsze na zatoki mi pada przy takie przeziębienie i tak może dziwnie trochę mówię dzisiaj, ale dobrze, co otwieramy teraz? Może ten kremik, którego bardzo oczekiwałam. Daily Defense Moisturizer, czyli na dzień. Krem nawilżający z SPF-em 50. Świetnie, słuchajcie, dzisiaj przeczytałam w ogóle taką nowinę, że tak naprawdę potrzebna była nam by tylko jedna rzecz do pielęgnacji twarzy. Wszystko inne można wyrzucić. A wiecie, co to będzie? Krem z porządnym filtrem. Bo promienie słoneczne, słuchajcie, nie tylko operują latem, również w pochmurny dzień, również przez szyby czy samochodowe, czy przez szybę takie w mieszkaniach wpadają te szkodliwe promienie ultrafioletowe. Również taki krem z filtrem będzie nas chronił, słuchajcie, w ciągu dnia, jak siedzimy przed laptopem, przed telefonem. Zapobiegnie nam to właśnie promieniowaniu tego niebieskiego światła, tak, które psuje nam kolagen i melaninę w skórze. Także dzisiaj taką ciekawostkę przeczytałam, że tylko i wyłącznie krem z dobrym filtrem dużym pomógłby nam zatrzymać procesy starzenia. No nie wiem, ja jestem uzależniona też i od ser, i od peelingów, także no chyba nie ograniczyłabym się do jednej rzeczy, ale tak właśnie dzisiaj przeczytałam. No właśnie, do tego witaminka C, która działa antyrodnikowo, nawilżająco, ale i rozświetlająco. No po prostu ja już się nie mogę doczekać. Mięciutka tubeczka, lekka, 50 ml.
Ale jaka jest teraz konsystencja? Dobra, otwieramy, już nie ględzę. Biały, biały kremik. Zobaczcie, nie wiem, czy dobrze to widać. Kremik jest koloru białego. Czy on pachnie? Nie, on pachnie delikatnie. Nie ma takiego drażniącego, słuchajcie, nie ma drażniącego zapachu, jakiegoś takiego kwaskowatego. Jest bardzo delikatny zapach. Bardzo delikatnie, lekko wyczuwalny zapach. Pachnie tak jak ten peeling właśnie z witaminą C, taki mój ulubiony, nie wiem, czy wasz też. Chyba że ja mam też katar, słuchajcie, więc wszystko odczuwam troszeczkę słabiej <laughs> z racji tego, ale nie, zapach jest delikatny. Krem rzeczywiście, taka widzicie, bogata konsystencja. No, to nie jest leciutki taki kremożel, ale dziewczyny mi mówiły, że on się bardzo dobrze szybko wchłania i jest dobry pod makijaż. Jutro już testuję. Ja już nie wytrzymam, jutro go rano testuję po wstaniu z łóżka i zobaczymy. Widzicie, troszeczkę taką powłokę na razie białą zostawia. Ja tego rzeczywiście dużo wsmarowałam. Białą powłokę. Wow, fajnie, że jest taki delikatny zapach. Nie jest taki nachalny, wiecie, cytrusowy. Ja nie lubię takich mocno cytrusowych zapachów. No i rzeczywiście, no nie jest, wiecie co, nie czuję nic takiego tłustego. To mi się rzeczywiście szybko wchłania. Czekajcie, resztę sobie wetrę tu. No i jestem bardzo ciekawa, jak to wyjdzie jutro w teście. Na twarzy już. No i 50 filtr, no to będzie nas naprawdę fajnie na cały dzień tak naprawdę chronił, aż pewnie do zmycia makijażu wieczorem i oczyszczenia twarzy. No fajnie, super, czyli to było w zestawie dla lidera, a na kolejną tubkę czekam z mojego zamówienia za poziom złoty i jeszcze jedną z zamówienia mojego męża. No. <laughs> On też jest klubowiczką, tak, założyłam mu konto i wszystkie nagrody możemy zbierać podwójnie tak naprawdę, więc właśnie jeszcze będę miała trzecią sztukę. Mam nadzieję, że to się sprawdzi, ale ładnie, czuć już takie fajne nawilżenie dłoni. Przyjemne. Dobra, słuchajcie, tutaj go sobie położę. Co mamy dalej? Incandescent Soleil, czyli mamy perfumetkę i perfumki. Może perfumetki nie będę otwierała. Otworzymy sobie perfumy.
No, mam nadzieję, że będę mogła dobrze wyczuć zapach. Woda perfumowana. Zawsze mam... O, widzicie, jak, te solejki są zapakowane w folię, bo te klasyczne Incandessence nie mają folii, jak dobrze pamiętacie. Oczywiście bardzo ciężko się do nich dostać. Dobra, może od dołu, słuchajcie. Od dołu jest zawsze łatwiej mi otwierać. No i tak, klasyczna buteleczka Incandessence ze słoneczkiem na dole. Tak wygląda. No i robimy test. Cytrusowe. Orzeźwiające. Na wiosnę i na lato. Ja tu czuję pomarańcza, grejpfruta. Czekajcie, szukam jakichś takich nut tutaj. Może w Fokusie powinny być. Bo chyba można je już zamawiać z tego marcowego Fokusa. Zaraz zobaczymy, poczekajcie, gdzie ja to mam. Oczywiście, jak chcę coś znaleźć szybko, to nie ma. Nie ma tego. O jest, czekajcie, tu jest fokus marcowy. Czekajcie, nie spadnijcie mi tu, leżcie. Tak, można, za 29,99 możemy go sobie już w marcu wziąć. Ja super się cieszę, że jestem właśnie liderem, bo no naprawdę za grosze możemy sobie te nowości zakupywać i testować do woli, pokazywać naszym klientkom, naszym klubowiczkom. No właśnie, i co tutaj są? Cytrusy, tak? Osmantus, to jest chyba jakieś zboże, coś takiego, nie wiem, tak mi się wydaje. I kremowe drewno. Dobra, na razie, ale przyjemny zapach. Na razie sobie go tu... Na razie, wiecie, te nowości typu Attraction Game nie za bardzo mi podeszły, nie za bardzo mi podeszły też Encanto złote. No ale te Incandessence już bardziej, już lepiej. Tak, ale typowo, słuchajcie, na taką wiosnę i ciepłe dni, tak mi się wydaje. No właśnie akurat na to porę je stworzyli, tak? Na razie mamy je jako demo, jako nowość z kolejnych kampanii, a kiedy wejdą, w którym dokładnie katalogu, czy już w kwietniowym, czy później, to muszę sobie przejrzeć najpierw katalog i zobaczyć. Ale katalog piękny, zobaczcie. No piękny, no nie mogę się napatrzeć. <laughs> Dobrze, słuchajcie, kochani, to ja się obsikam tutaj. Bardzo przyjemny zapach, cytrusowy, nie ma tu nic takiego słodkiego, przyduszającego czy pudrowego.
Bardzo świeże. Co to jest ten osmantus? Muszę to sprawdzić, ale mi to jakieś się właśnie ze zbożem czy jakimś kojarzy. Nie wiem, czy dobrze. Zobaczymy, jak będzie dalej się ten zapach rozwijał. No, fajnie. Dobrze, słuchajcie, no to co? Zapraszam Was do mojej grupy, do Avonu. Dajcie znać, które tutaj nowości już macie, czy macie właśnie ten Soleil, czy właśnie ten kremik. Jak Wam się to sprawuje? Bardzo jestem ciekawa opinii moich widzek, widzów. No to trzymajcie się, papa. Niedługo już będą kolejne unboxingi, bo już zbieram następne zamówienia. Papa, cześć!